Mały człowiek, Oliwa jest aż nadto wielka, więc w tej, w tej, w tej bibliotece oliwskiej, czterysta metrów w stronę grunwaldzkiej, filia numer dwa, tam się odbywają te spotkania poetyckie, ale również w Domu Zarazy, tam e, cesarzem jest niejaki Jaśniewicz, prawda? No i wokół niego krąży jakaś tam też poezja czy literatura.
Są, są warsztaty, są warsztaty nie tylko literackie tutaj w, w Warzywniaku. Gdyby ktoś był zainteresowany warsztatami jakimikolwiek, nie będziemy opowiadali jakimi, są literackie i inne warsztaty.
Także
Do mnie, do Andrzeja.
zaglądajcie na stronę Galeria Warzywniak, na stronę Viva Oliwa. Jak, jak dajemy radę, to na Facebooku też ogłaszamy. A szczególnie Was zapraszam, żebyście byli czujni e, pod koniec czerwca, na początku lipca, dlatego że wtedy niektórzy z Was już klęczeli, więc wiedzą, o czym mówię, e, a inni jeszcze nie, mają to przed sobą. E, za pierwszym razem było fantastycznie, za drugim za ciasna alejka trochę była i pogoda była nie do końca przychylna. Za trzecim razem alejka będzie szeroka jak nie wiem co i pogoda, ufamy, że będzie piękna. Akcja nazywa się Bez cenzury. Polega na tym, że poeci, czy no, twórcy, twórcy związani ze słowem, czy, czy z literą, niekoniecznie poeci, klęczą na, na chodniku, na jakiejś alejce, na trawie, no, jed, jed, jedno obok drugiego, płeć nieistotna, i piszą co chcą, nie ma żadnych ograniczeń co do pisania, ale, ale taką akcję prowadzimy raz w roku, jeden dzień i zapraszam wszystkich do udziału w tej akcji. Tym razem będzie ona, no właśnie w pierwszej połowie lipca na terenie Parku Nadmorskiego imienia Ronalda Reagana, tak brzmi oficjalna nazwa. W którym miejscu nie wiem, ale zapraszam Was, bo to fajna zabawa, a potem, a potem wszystkie teksty stworzone w czasie tej akcji są publikowane w książce, pod ty-, która zawsze nosi tytuł Rozdroża Wolności i kolejny rok mam. Także będzie książka wydana pod koniec roku pod tytułem Rozdroża Wolności dwa tysiące trzynaście i tam, i tam będą między innymi właśnie teksty tam y, napisane. Dziękuję tym, co do tej pory brali w tym udział. Zapraszam wszystkich. Y, co do daty, miejsca będziemy to y, ogłaszać.
I skoro dziękujemy, to może podziękujemy, podziękujemy tym i tym. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
No i dziękujemy tobie, Sławku, za organizacyjną część tego, tej rocznicy.
Yy, chcemy puścić ten wywiad z telewizji?
Słuchajcie, tu się pojawiło, tu się, tu się pojawiło podziękowanie dla Sławka.
Będzie do wglądu przy...
Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy jest mu za co dziękować. Jak jest, no to mu dziękujcie.
Jest na pewno, na pewno jest.
No właśnie, zrobisz to? No, jak to jest? No.
Wiesz co? Puśćmy muzykę może. Czy slajdów chcę puścić? No to slajd. Nie, rzeczywiście masz rację, slajdów nie. No. Tak, ja tylko to wyłożę, wiesz? Aha. Odpalać. I jest dobrze. I niech sobie lecą. Super. No. Co? Wiesz co, pogadamy o tym za chwilę. Co jest kogo? Laptop jest chyba wyradowy. Zaraz zobaczymy. Słucham? To nie, nie, to lepiej, lepiej do mnie, bo ja to chcę jakoś obrobić. Zrobię jakiś wywiady, jeszcze zrobię. Przy okazji, przy okazji po prostu.
Ale im szybciej, tym lepiej.
Im szybciej, tym lepiej, oczywiście.
Bo ta obróbka piorunem ci nie pójdzie, w związku z tym to i tak potrwa. No wiesz, lepiej za miesiąc mieć to niż za rok, bo za rok to już...
Nie, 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 to sprawa ma być, ma być szybka, mam nadzieję. Dobra. Ja jeszcze umówimy się, nie wiem, bo ja deklaruję Skype'a. Skype może pracować dowolnej wielkości pliki. Nawet trzydzieści giga, to, to nie, nie ma znaczenia. Nie ma Skype'a. Eee, wiesz co, pogadamy przy okazji, wrzucimy to na pendrive'a, nie wiem, ile to waży, dobra? Bo ja nie będę, bo, yy, bardzo Ci dziękuję za nagrywanie.
Osiągniesz jutro i napiszesz jakąś relację z tego z nazwiskami.
Słucham? siedemnasta trzydzieści we wtorek. Dzisiaj jest siedemnasty, tak. Pytaj Maganiusza, to jest chyba archiwum.
siedemnasta trzydzieści jest ten tekst?
siedemnasta trzydzieści w tym momencie, tak.
Już wiesz, kto będzie?
Wrzesień, no. Tam, wiesz co, zdeklarowało się chyba sześć siedem osób. Słucham? Nie pamiętam. Ja się zajmowałem, dzisiaj się zajmowałem almanachem. Maganiusz, nie, nie, ten co zielony taki tutaj. Z brodą w kulę. Naprzeciwko siebie dokładnie, za stolikiem. Za stolikiem.
Proszę Państwa, do nich można podejść normalnie, jak do ludzi, jak do ludzi takich, oni nie ten, nie, oni nic nie będą.
Joli? Joli nie było właśnie.
Chodź tutaj, chodź. My w ogóle idziemy gdzieś, wiesz? To idziemy do domu, wiesz? Ewa jest zmęczona, cześć. Ewa jest, Ewa jest zmęczona w ogóle. Cześć, cześć.
Dobrze. My tu posiedzimy jeszcze chwilę, ale później
No. Ale my idziemy nie na...
No, właśnie.
Ja o tym nie pamiętam, nawet nie pamiętam. Ja po prostu nie daję rady być. Nie daję rady. Wiesz co? Nie, naprawdę cieszę się, że moim szerokim spektrum zainteresowań. Gratuluję książki w ogóle.
Ja się, ja się przymierzam do przeczytania.